Zatrzymaj się. To nie jest przypadek, że oglądasz ten film właśnie teraz. Anioły próbowały do ciebie dotrzeć na wiele różnych sposobów, a ty w końcu tutaj jesteś. To ostrzeżenie. Ale nie takie, jakiego się spodziewasz. To ostrzeżenie o czymś pięknym, o czymś, co zmieni twoje życie na lepsze. Coś dobrego nadchodzi. Ale musisz wiedzieć, co zrobić, gdy to się stanie. Czujesz to? To uczucie, które pojawiło się w twojej klatce piersiowej w momencie, gdy kliknąłeś ten film? To nie jest lęk. To rozpoznanie. Twoja dusza rozpoznaje prawdę, zanim twój umysł zdąży to zrozumieć. Anioły używają tego uczucia, aby potwierdzić, że jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie, odbierając właściwą wiadomość. Nie wyłączaj tego filmu. Wiem, że może to brzmieć intensywnie. Wiem, że część ciebie chce to zignorować, wrócić do scrollowania, udawać, że to po prostu kolejny przypadkowy film. Ale głęboko w środku wiesz, że to coś więcej. I masz rację. Przez następne kilkanaście minut otrzymasz wiadomość, która była przeznaczona dla ciebie od tygodni, może nawet miesięcy. Anioły czekały na odpowiedni moment, aby to do ciebie dotarło. Czy zauważyłeś ostatnio znaki? Powtarzające się liczby, dziwne zbieżności okoliczności, sny, które wydają się zbyt realne? Może czułeś nagłe impulsy, aby zrobić coś innego, pójść inną drogą, zadzwonić do kogoś, o kim nie myślałeś od lat? To nie są przypadki. To anioły układają kawałki układanki twojego życia. Przygotowują cię do czegoś wielkiego. Ale oto, co musisz zrozumieć. Nie przyszedłeś tutaj tylko po informację. Przyszedłeś tutaj po transformację. Różnica jest ogromna. Informacja to coś, co możesz zignorować. Transformacja to coś, co zmienia cię na poziomie komórkowym, duchowym, energetycznym. I to właśnie dzieje się teraz, gdy te słowa docierają do twojej świadomości. Anioły chcą, abyś wiedział, że przechodziłeś przez trudny okres. Może nie było to oczywiste dla innych. Może nawet ty sam nie zdawałeś sobie sprawy, jak bardzo to było wyczerpujące. Ta cicha walka, którą toczyłeś w swoim wnętrzu. Te pytania, które zadawałeś we własnych myślach o 3:00 nad ranem. Te momenty, w których zastanawiałeś się, czy kiedykolwiek będzie lepiej, czy to wszystko ma jakikolwiek sens. Słyszeli cię. Każda modlitwa, każde westchnienie, każda łza. Nic nie zostało niezauważone. Anioły nigdy cię nie opuściły, nawet gdy czułeś się najbardziej samotny. Stały tuż obok ciebie, w wymiarze, którego nie widzisz fizycznymi oczami, ale który jest równie rzeczywisty jak powietrze, którym oddychasz. A teraz nadszedł czas. Czas na zmianę. Czas na przełom.
Czas, aby to, o co prosiłeś, zaczęło się materializować w twoim życiu. Ale uwaga, uwaga jest taka, będzie to wyglądać inaczej, niż sobie wyobrażałeś. I tu większość ludzi popełnia błąd. Otrzymują odpowiedź na swoje modlitwy, ale jej nie rozpoznają, ponieważ przychodzi w innym opakowaniu. Pozwól, że ci to wytłumaczę. Wyobraź sobie, że prosiłeś o miłość. Anioły słyszały. Ale zamiast przysłać ci idealnego partnera w idealnym momencie, najpierw muszą cię przygotować na przyjęcie tej miłości. To może oznaczać, że najpierw muszą usunąć toksyczne wzorce z twojego życia. Mogą musieć zakończyć niezdrową relację. Mogą musieć sprawić, abyś przeszedł przez okres samotności, aby nauczyłeś się kochać siebie. Widzisz, anioły nie dają ci tylko tego, o co prosisz. Dają ci to, czego potrzebujesz, aby móc otrzymać to, o co prosisz. I często ta różnica jest tym, co sprawia, że ludzie tracą wiarę. Tracą wiarę, ponieważ widzą trudności i myślą, że zostali porzuceni. Ale prawda jest dokładnie odwrotna. Trudności są dowodem, że anioły pracują na twoją korzyść. Zastanów się przez chwilę. Czy było w twoim życiu coś, co się nie udało i w tamtym momencie czułeś się zdruzgotany, ale patrząc wstecz, rozumiesz, że to było największe błogosławieństwo? Może ta praca, której nie dostałeś, otworzyła drogę do czegoś lepszego? Może ta relacja, która się zakończyła, uratowała cię przed latami nieszczęścia? Anioły widzą całą mapę twojego życia. Widzą każdą ścieżkę, każde skrzyżowanie, każdą możliwość. A ich zadaniem jest delikatnie prowadzić cię do najwyższej, najpiękniejszej wersji twojej podróży. Ale nie mogą zrobić tego bez twojej współpracy. Nie mogą zmusić cię do podjęcia właściwych decyzji. Mogą tylko wysyłać znaki, otwierać drzwi i mieć nadzieję, że będziesz na tyle uważny, aby to zauważyć. I tu dochodzimy do sedna tej wiadomości. Coś dobrego naprawdę nadchodzi do twojego życia. Ale musisz być przygotowany na jego przyjęcie. Nie możesz siedzieć w starych wzorcach, starych przekonaniach, starym sposobie myślenia i oczekiwać, że nowe błogosławieństwa w jakiś sposób w to wpasują. Nowy poziom twojego życia wymaga nowej wersji ciebie. Słuchaj bardzo uważnie teraz. W ciągu najbliższych dni, tygodni, zacznie się dziać coś nieoczekiwanego. Może to być telefon, spotkanie, okazja, która pojawi się znikąd. Może to być nagła realizacja, nagłe zrozumienie czegoś, nad czym zastanawiałeś się latami. Może to być zmiana w twojej sytuacji finansowej, twojej sytuacji zdrowotnej, twoich relacjach. Ale oto ostrzeżenie. Gdy to się pojawi, twój umysł będzie próbował to zracjonalizować. Będzie próbował znaleźć powody, dla których to się nie uda. Będzie wyciągał wszystkie twoje przeszłe porażki, wszystkie twoje lęki, wszystkie powody, dla których nie zasługujesz na coś dobrego.
To jest test. Każdy, kto otrzymuje błogosławieństwo, przechodzi przez ten test. Anioły obserwują, jak zareagujesz. Czy zaufasz? Czy zrobisz krok w niewiadomym? Czy pozwolisz starym wątpliwościom się rozpuścić? Czy wybierzesz wiarę zamiast strachu? Twoja odpowiedź na te pytania określi, jak szybko manifestuje się to błogosławieństwo i jak długo pozostanie w twoim życiu. Powiem ci coś, czego większość ludzi duchownych ci nie powie. Anioły nie są zainteresowane tym, abyś był pasywny. Nie chcą, abyś siedział i czekał, aż cuda po prostu do ciebie przyjdą. Chcą, abyś był aktywnym współtwórcą swojego życia. Wysyłają znaki, ale ty musisz nimi podążać. Otwierają drzwi, ale ty musisz przez nie przejść. Przynoszą możliwości, ale ty musisz działać. I właśnie dlatego ten film jest ostrzeżeniem. Ostrzega cię, abyś był gotowy. Ostrzega cię, abyś zwrócił uwagę. Ostrzega cię, abyś nie pozwolił strachowi lub wątpliwościom ukraść tego, co jest dla ciebie przeznaczone. Teraz chcę, abyś zrobił coś dla mnie. Chcę, abyś przez chwilę zatrzymał się i naprawdę poczuł to. Poczuj ciężar ostatnich miesięcy spadający z twoich ramion. Poczuj nadzieję, która zaczyna rosnąć w twoim sercu. Poczuj obecność aniołów wokół ciebie, emanujących miłością, wsparciem i ochroną. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. I nigdy nie będziesz. Nawet w najciemniejszych momentach, w najtrudniejszych próbach, byli tam. I teraz, gdy stoisz na progu czegoś pięknego, są tam bardziej niż kiedykolwiek. Ale musisz zrozumieć coś krytycznego. To błogosławieństwo, które nadchodzi, nie jest nagroda za to, że byłeś doskonały. Nie przychodzi, ponieważ wszystko zrobiłeś dobrze. Przychodzi, ponieważ anioły widzą twoją duszę. Widzą twoje intencje. Widzą, jak bardzo się starałeś, nawet gdy nikt inny tego nie zauważył. Widzą każdą małą dobroć, każdy akt odwagi, każdy moment, w którym wybrałeś miłość zamiast strachu. Zasługujesz na to. I nie pozwól żadnej części ciebie powiedzieć inaczej. Nie zasługujesz na to, ponieważ jesteś doskonały. Zasługujesz na to, ponieważ jesteś człowiekiem, który przechodzi przez ludzkie doświadczenie, robiąc co najlepsze z tym, co masz. I to jest wystarczająco dobre dla aniołów. To jest więcej niż wystarczająco dobre. Teraz pozwól, że ci powiem coś o czasie. Ludzie zawsze pytają, kiedy? Kiedy przyjdzie moja miłość? Kiedy dostanę swoją przerwę? Kiedy wszystko się układa? I rozumiem to pytanie. Ale anioły nie pracują w linearnym czasie, jak my.
Dla nich wszystko już się stało. Przyszłość, którą pragniesz, już istnieje w innym wymiarze rzeczywistości. Twoim zadaniem jest dostosowanie swojej energii, swoich przekonań, swojego działania do tej rzeczywistości, aby mogła się materializować w tym fizycznym wymiarze. I wiem, że to może brzmieć abstrakcyjnie. Więc pozwól, że będę bardziej konkretny. Jeśli chcesz przyciągnąć miłość, musisz zacząć żyć jak osoba, która jest już kochana. Nie czekaj na partnera, aby zacząć traktować siebie z szacunkiem i życzliwością. Zacznij teraz. Jeśli chcesz dobrobytu finansowego, musisz zacząć myśleć i działać jak osoba, która jest już dostatnia. To nie znaczy udawać, że masz pieniądze, których nie masz. To znaczy być hojnym, wdzięcznym i mądrym z tym, co masz teraz. Rozumiesz? Transformacja zaczyna się w środku, zanim objawi się na zewnątrz. Anioły wysyłają błogosławieństwa, ale ty musisz stworzyć przestrzeń w swoim życiu i w swoim wnętrzu, aby je otrzymać. I to prowadzi nas do czegoś bardzo ważnego. Aby coś nowego mogło wejść, coś starego musi odejść. To jest duchowe prawo. Nie możesz utrzymać się kurczowo starego bólu i jednocześnie oczekiwać nowej radości. Nie możesz żywić urazy i jednocześnie doświadczać pokoju. Nie możesz żyć w przeszłości i jednocześnie budować przyszłość. Anioły proszą cię teraz o puszczenie. Nie o zapomnienie. Nie o udawanie, że trudne rzeczy się nie wydarzyły. Ale opuszczenie ich kontroli nad tobą. Opuszczenie ciężaru, który nosiłeś zbyt długo. Opuszczenie historii, które opowiadałeś sobie o tym, kim jesteś i co jest dla ciebie możliwe. Kim jesteś bez tych historii? Kim jesteś, gdy usuniesz wszystkie warstwy strachu, wątpliwości, bólu i rozczarowania? Kim jesteś w swoim czystym, nieocenionym istnieniu? Jesteś iskrą boskości. Jesteś miłością w ludzkiej formie. Jesteś nieskończoną potencją czekającą na ekspresję. I anioły widzą to, nawet gdy ty tego nie widzisz. Szczególnie gdy ty tego nie widzisz. W ciągu następnych dni chcę, abyś zwrócił uwagę na swoje myśli. Zauważ, jak często mówisz sobie, że coś jest niemożliwe. Zauważ, jak często zakładasz najgorsze. Zauważ, jak często nie dajesz sobie kredytu za to, jak daleko zaszedłeś. Te myśli są jak chmury zakrywające słońce. Słońce wciąż tam jest. Twoja wspaniałość wciąż tam jest. Musisz tylko przestać pozwalać czynom na zakrywanie tego. Anioły wysyłają ci tę wiadomość, ponieważ jest okno możliwości otwierające się teraz w twoim życiu. Ale okna nie są otwarte w nieskończoność. Istnieje boska synchronizacja, kosmiczny rytm do tego, jak rozwijają się rzeczy. I nadszedł twój czas. Ale musisz podnieść się i wejść. Wiesz, co jest piękne? Nie musisz mieć tego wszystkiego rozwiązanego.
Nie musisz wiedzieć każdego kroku podróży. Musisz tylko podążać za następnym znakiem. Musisz tylko zrobić następną rzecz, która wydaje się słuszna. Anioły poprowadzą cię krok po kroku, ale nie pokażą ci całej mapy z wyprzedzeniem. Wymaga to zaufania. I wiem, że zaufanie jest trudne, zwłaszcza gdy byłeś rozczarowany w przeszłości. Ale pomyśl o tym w ten sposób. Każde rozczarowanie, każda porażka, każde nie doprowadziło cię do tego momentu. Każda zamknięta drzwi skierowała cię w kierunku otwartej. Możesz to widzieć retrospektywnie, prawda? Możesz teraz spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak rzeczy, które myślałeś, że były katastrofami, były w rzeczywistości przekierowaniami do czegoś lepszego? Anioły proszą cię, abyś zaufał temu samemu procesowi poruszającemu się naprzód. Zaufaj, że jeśli coś się nie dzieje, to dlatego, że coś lepszego czeka. Zaufaj, że jeśli drzwi się zamykają, to dlatego, że nie były przeznaczone dla ciebie. Zaufaj, że twoje życie rozgrywa się dokładnie tak, jak powinno, nawet gdy nie wygląda to, jak sobie wyobrażałeś. A teraz pozwól, że podzielę się z tobą tajemnicą. Tajemnicą, którą anioły chcą, abyś znał. Jesteś o wiele potężniejszy, niż myślisz. Twoje myśli tworzą twoją rzeczywistość. Twoja energia przyciąga doświadczenia. Twoje przekonania kształtują twój świat. To nie jest teoria New Age. To jest duchowa prawda, którą nauczano przez wieki we wszystkich mądrościowych tradycjach. I właśnie dlatego anioły są tak zainteresowane twoim stanem wewnętrznym. Ponieważ twój stan wewnętrzny wyznacza twoje zewnętrzne doświadczenie. Jeśli żyjesz w strachu, przyciągniesz doświadczenia, które potwierdzają ten strach. Jeśli żyjesz w miłości, przyciągniesz doświadczenia, które odzwierciedlają tę miłość. To nie jest o myśleniu pozytywnym i ignorowaniu rzeczywistości. To jest o zrozumieniu, że jesteś współtwórcą swojej rzeczywistości. Są rzeczy poza twoją kontrolą, oczywiście. Ale jest tak wiele w twojej kontroli i większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z siły, którą posiadają. Gdy myślisz określoną myśl wystarczająco często, staje się ona przekonaniem. Gdy posiadasz przekonanie wystarczająco długo, staje się ono częścią twojej tożsamości. A gdy coś stanie się częścią twojej tożsamości, automatycznie tworzysz doświadczenia, które potwierdzają tę tożsamość. Więc kim się stajesz? Jakie przekonania pielęgnujesz? Jaką tożsamość budujesz? Anioły proszą cię, abyś był bardzo celowy w tych odpowiedziach. Ponieważ to, co dzieje się w następnym rozdziale twojego życia, zależy od tego. Coś dobrego nadchodzi. Ale nie przyjdzie do starej wersji ciebie.
Nie może. Nowy poziom twojego życia wymaga ewolucji twojej świadomości, twojego charakteru, twojej energii. I wiem, że zmiana może być przerażająca. Wiem, że komfort starego, nawet gdy jest bolesny, czasami wydaje się bezpieczniejszy niż niewiadome nowego. Ale muszę ci powiedzieć prawdę. Prawdziwym ryzykiem jest nie zmiana. Prawdziwym ryzykiem jest pozostanie tam, gdzie jesteś, gdy twoja dusza woła o wzrost. Twoje anioły są tutaj, aby wspierać cię w tej transformacji. Nie jesteś sam w tym. Wysyłają ci odwagę, jasność, siłę. Ale musisz być gotów otrzymać to. Musisz być gotów podjąć krok, nawet gdy jest przerażający. Musisz być gotów zaufać, nawet gdy nie możesz zobaczyć całej ścieżki. Teraz żądam ci pytanie i chcę, abyś naprawdę z tym siedział. Co by się zmieniło w twoim życiu, gdybyś naprawdę uwierzył, że anioły są po twojej stronie? Co by się zmieniło, gdybyś naprawdę zaufał, że wspierają cię, prowadzą, kochają? Co byś zrobił inaczej? Gdzie byś poszedł? Co byś próbował? Twoja odpowiedź na to pytanie jest mapą drogową. To jest to, do czego cię wzywają. To jest życie, które czeka po drugiej stronie strachu. I wiem, że część ciebie myśli, to brzmi pięknie, ale jak faktycznie to zrobić? Jak faktycznie się zmienić? Jak faktycznie żyć inaczej? I to jest uczciwe pytanie. Więc pozwól, że dam ci coś praktycznego. Zacznij od małych rzeczy. Zacznij od bycia uważnym na znaki wokół ciebie. Gdy zauważysz powtarzające się liczby, zatrzymaj się i potwierdź: widzę cię. Dziękuję. Gdy poczujesz impuls, aby zrobić coś inaczej, zaufaj mu. Gdy usłyszysz cichym głosem w środku, dając ci wskazówki, wysłuchaj go. Zacznij rozmawiać ze swoimi aniołami. Nie musisz być formalny. Nie musisz być doskonały. Wystarczy porozmawiać. Opowiedz im o swoim dniu. Podziel się swoimi strachami. Poproś o pomoc. Podziękuj im za ich obecność. Im więcej się angażujesz, tym silniejsze staje się połączenie. I zacznij zwracać uwagę na swoją energię. Gdy czujesz, że spadasz w strach lub wątpliwości, zatrzymaj się. Oddychaj. Przypomnij sobie prawdę, jesteś prowadzony, chroniony i kochany. To nie jest tylko pozytywne myślenie. To jest dostrajanie się do rzeczywistości duchowej, która jest zawsze obecna, ale którą często ignorujemy. Coś dobrego nadchodzi. Ale przyjdzie łatwiej, szybciej i piękniej, jeśli przygotujesz dla tego przestrzeń. Jeśli oczyścisz starą energię. Jeśli puszczasz to, co już ci nie służy. Jeśli otworzysz swoje serce na możliwości, które wydają się zbyt dobre, aby były prawdziwe. Ponieważ oto co chcę, abyś zrozumiał. Anioły nie są związane twoimi ograniczeniami.
Nie są związane twoimi przeszłymi doświadczeniami. Nie są związane tym, co myślisz, że jest możliwe. Mogą przynieść cuda do twojego życia, które całkowicie wykraczają poza twoje wyobrażenie. Ale musisz pozwolić imienia. Musisz przestać mówić tak, ale. Za każdym razem, gdy pojawia się możliwość. Musisz przestać szukać wszystkich powodów, dla których coś nie zadziała. Musisz zacząć pytać, co, jeśli to zadziała? Co, jeśli to jest to? Co, jeśli to jest początek wszystkiego zmieniającego się? Pamiętaj, że ten film pojawił się w twoim życiu w określonym momencie z określonego powodu. Anioły wiedziały, że będziesz tego potrzebował. Wiedziały, że będziesz potrzebował przypomnienia. Będziesz potrzebował zachęty. Będziesz potrzebował potwierdzenia, że nie jesteś szalony, że znaki, które widzisz, są prawdziwe, że to uczucie w twoim sercu jest uzasadnione. Masz rację. Wszystko to jest prawdziwe. I nadszedł czas. Twój czas. Więc oto, co chcę, abyś zrobił po zakończeniu tego filmu. Chcę, abyś usiadł w ciszy przez chwilę. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko. I po prostu powiedz, jestem gotowy. Jestem otwarty. Jestem dostępny dla błogosławieństw, które są dla mnie przeznaczone. To wszystko. Nie musisz tego komplikować. Po prostu ta prosta deklaracja otwiera drzwi energetycznie. Mówi aniołom, tak, jestem z tobą. Jestem w tym. Prowadź mnie, kropka. A potem zwróć uwagę. W ciągu następnych dni zwróć uwagę na zmiany, na możliwości, na znaki. Będą subtelne na początku. Drobna synchronia. Nieoczekiwana wiadomość. Zmiana w twojej sytuacji. Ale to wszystko się buduje. To wszystko prowadzi do czegoś większego. Anioły proszą cię o cierpliwość. Nie cierpliwość pasywną, gdzie siedzisz i nic nie robisz. Ale cierpliwość aktywną, gdzie nadal działasz, nadal się ruszasz, nadal się rozwijasz, ufając, że wszystko się składa w boskim czasie. Ponieważ jest różnica między boskim czasem a twoim czasem. Twój czas mówi, potrzebuję tego teraz. Chcę tego wczoraj. Boski czas mówi, to przyjdzie, gdy wszystko jest wyrównane, gdy jesteś naprawdę gotowy, gdy może służyć twojemu najwyższemu dobru. I zaufaj mi w tym. Patrząc wstecz, będziesz wdzięczny za czas. Będziesz wdzięczny za przygotowanie. Będziesz wdzięczny, że nie dostałeś tego, czego chciałeś, gdy tego chciałeś, ponieważ nie byłeś jeszcze gotowy na to. Ale teraz jesteś. Dlatego ten film.
Dlatego ta wiadomość. Dlatego to uczucie w twojej klatce piersiowej, które mówi, to jest prawda. To jest dla mnie kropka. Coś dobrego nadchodzi. Wierz w to. Działaj zgodnie z tym. Żyj zgodnie z tym. I obserwuj, jak cuda zaczynają się rozwijać. Pamiętaj, jesteś kochany bezwarunkowo przez siły, których nie możesz w pełni zrozumieć. Jesteś prowadzony przez mądrość większą niż twoja. Jesteś chroniony, nawet gdy się nie czujesz bezpiecznie. I jesteś na progu czegoś pięknego. Nie rezygnuj teraz. Nie teraz, gdy jesteś tak blisko. Nie teraz, gdy wszystko jest na miejscu. Nie teraz, gdy anioły wykonały tak dużo pracy w tle, przygotowując twoją ścieżkę. Zrób następny krok. Podąż za następnym znakiem. Zaufaj następnemu impulsowi. I wiedz, że anioły są z tobą, każdy krok w drodze.